Cześć! Witaj w fascynującym świecie wirtualnej asystentki. Nazywam się Sylwia Misztal i od trzech lat zajmuję się wirtualną asystą. Swoją pracę łączę z obowiązkami project managera, ponieważ przez ponad dwanaście lat bycie project managerem było moim głównym zajęciem. W tym podcaście znajdziesz wiedzę, doświadczenie, tipy, newsy i rozwiązania. Będę dzielić się z Tobą sprawdzonymi wnioskami, które ułatwią Ci codzienną pracę. Poza sprawdzonymi narzędziami będę dzielić się także kwestiami dotyczącymi zarządzania projektami. Na co dzień działam z największymi markami w Polsce, łącząc te dwie role. Zachęcam Cię do regularnego śledzenia podcastu. Niezależnie od tego, czy jesteś doświadczoną asystentką, czy dopiero rozpoczynasz swoją przygodę, znajdziesz tu coś dla siebie. Dzień dobry, dzień dobry. Witam się serdecznie. Zaczynam ten podcast czwarty raz, bo ciągle wydaje mi się, że mogłabym powiedzieć coś inaczej, lepiej, że jakieś słowa, których użyłam, są nieadekwatne albo mogą zostać źle odebrane. I wypisałam sobie w punktach, co chciałabym Ci powiedzieć, ale to wcale mi nie pomaga. Więc po trzecim nieudanym razie doszłam do wniosku, że ten podcast będzie taki mój. Będzie po prostu autentyczny. Że jeżeli powiem to w taki, a nie inny sposób, to nic złego się nie stanie. Bo to jest moja wiedza, moje doświadczenie, moje opinie i oczywiście masz prawo się też z tym nie zgadzać, co będzie tutaj padać i jestem też otwarta na dyskusję. Więc gdyby ktoś kiedyś chciał w jakimś temacie podyskutować, to oczywiście bardzo chętnie zapraszam. A dziś będzie o tym, jakie dwa rodzaje mamy wirtualnych asystentek. Będzie o generalistkach i specjalistkach. Czym one się różnią od siebie, w jaki sposób pracują i jakie zalety niosą właśnie klientowi. Bo chciałabym podkreślić, że bez względu na to, czy jesteś generalistką czy specjalistką, Twoja praca ma ogromną wartość dla klienta. I wszystko to, z kim pracuje klient, czy jest to generalistka czy specjalistka, zależy tylko od jego decyzji. I na początek zacznę od generalistek, dlatego że ja jestem generalistką, więc najłatwiej mi o tym powiedzieć. Generalistka to osoba, która ma dużą wiedzę z różnych obszarów i w niektórych z nich jest zajebista, w niektórych świetna, a w niektórych dobra. A specjalistka to osoba, która specjalizuje się, jak sama nazwa mówi, w jednym, dwóch, trzech obszarach i jest po prostu w nich najlepsza, jest właśnie zajebista. I od czego zależy bycie generalistką a specjalistką? W internecie często słyszy się o tym, żeby się specjalizować w danym obszarze, w danej niszy i to jest prawda, to nie podlega żadnej dyskusji. Ale tak jak ja na przykład przez kilkanaście lat byłam project managerem i postanowiłam swoją wiedzę przekazywać w inny sposób. Postanowiłam to, co umiem robić najlepiej, robić po prostu dla przedsiębiorców, a nie na etacie. I ja jestem typem człowieka, który nie może się nudzić. Ja nie nadaję się, mówię to z pełną uczciwością, do, w cudzysłowie, Klepania jednych i tych samych zadań. Ja po kilku latach pracy na etacie w różnych miejscach potrzebuję zmiany, dlatego że mimo że kocham swoją pracę zawsze i nigdy nie było tak, żebym jej nie lubiła, to dochodzi do tego monotonia, ta rutyna i mnie to po prostu nuży. Ja nie potrafię w taki sposób pracować i potrzebuję zmiany. A bycie właśnie project managerem i wirtualną asystentką daje mi tę możliwość. Daje mi tę możliwość dlatego, że przychodzę do klienta i mówię tak, mogę, oczywiście w cudzysłowie, mogę ogarnąć Ci projekty, mogę Ci stworzyć jakieś standardy, ale mogę też wypełnić luki w Twoim biznesie. Mogę Ci stworzyć newslettery, produkty w sklepie, opisy, jakieś social media, landingi, mogę Cię wesprzeć w webinarach, w montażu kursów, w montażu podcastów i wielu, wielu innych zadaniach, bo wiem, że zapełniam luki w biznesie przedsiębiorcy. Natomiast specjalistka przychodzi do przedsiębiorcy z konkretnymi umiejętnościami, z konkretnym obszarem. Czyli przychodzi i mówi: mogę Ci stworzyć kampanię sprzedażową od A do Z, mogę zająć się Twoim newsletterem, potrafię świetnie robić automatyzację, wiem, jak pozyskiwać osoby do newslettera, wiem, jak podkręcić i wykorzystać jego potencjał, albo potrafię pisać świetne teksty do newslettera. Przychodzi wirtualna asystentka, która na przykład specjalizuje się w copy i mówi: ja napiszę Ci świetne teksty sprzedażowe, ja napiszę Ci opisy Twoich produktów, napiszę Ci najlepsze teksty na landinga. I ci przedsiębiorcy tych klocków potrzebują. I praca z generalistką nie wyklucza pracy z innymi specjalistami bądź generalistami. Ja, gdy pracuję z moimi klientami, nie jestem alfą i omegą. Jest wiele rzeczy, których nie potrafię zrobić, albo rzeczy, które ktoś robi lepiej ode mnie. Dlatego moi klienci pracują z, ze specami od stron W W W na przykład, bo jakieś takie gigatechniczne rzeczy nie są totalnie dla mnie. Ja mogę, wiecie, postawić sklep, mogę podpiąć płatności, to nie jest problem, ale ten sklep no nie będzie na takim hiperpoziomie, jak zrobiłby to na przykład jakiś świetny programista, prawda? Mogę zrobić grafiki, chociażby w Canvie, ale nie zrobię ich tak pięknych, jak zrobi grafik. Specjalistki są niesamowicie potrzebne. Tak jak i zresztą generalistki, to nie podlega żadnej dyskusji. Każda z tych osób, tak jak powiedziałam, niesie niesamowitą wartość dla klienta i to jest przede wszystkim klucz we współpracy. To klient wie, czego potrzebuje. I naszą rolą wirtualnych asystentek jest tak opowiedzieć o swojej pracy, tak opowiedzieć o tym, co robimy i o swoich usługach, by chciał właśnie skorzystać z naszych usług. I wydaje mi się, że różnica jest tylko jedna w tej współpracy, choć to też zależy od umówionych zadań i obszarów, w jakich działacie z przedsiębiorcą, ale wydaje mi się, że kluczem jest to, czego ten przedsiębiorca potrzebuje, bo może okazać się tak, że przedsiębiorca ma frika na punkcie kontroli i potrzebuje wszystko weryfikować sam. Wtedy będzie miał specjalistkę od na przykład social mediów i mailingu, Specjalistkę od kopii, specjalistkę od yy, graficzkę, specjalistkę od strony internetowej, specjalistę, specjalistkę od montażu kursów, specjalistkę, specjalistę od montażu podcastów na przykład, specjalistę, specjalistkę od organizacji szkoleń, eventów i będzie chciał sam pilnować tego, co się dzieje w każdym projekcie. Ale może być też tak, że właśnie przedsiębiorca ma bardzo dużo rzeczy do zrobienia, bardzo dużo rzeczy i potrzebuje jednej osoby, która będzie mu to spajać. Czyli jak do mnie klient pisze w nocy o północy, to ja wiem, co się dzieje w danym projekcie w tym przypadku. A jeżeli nie wiem, to jestem w stanie to w pięć minut ustalić, aby wrócić do niego z odpowiedzią. I na tym polega rola generalistki. Ona przez to, że rusza różne aspekty, różne obszary działań, wie, co jest na jakim etapie i może to skontrolować. A w moim przypadku jeszcze bycie project managerem jest o tyle plusem, że ja tę pracę innych osób też skoordynuję. I jak klient mi wyśle głosówkę na WhatsAppie, słuchaj, musimy puścić zapis na webinar i zróbmy to jutro, to mój mózg zatrybi, co trzeba zrobić i po prostu będę wiedziała, co muszę zrobić sama pilnie, a co muszę zdelegować i do kogo. Bo to ja, tworząc w głowie na przykład landing na ten zapis na webinar, będę wiedziała, że już potrzebuję napisać do graficzki, która musi mi zrobić baner, potrzebuję zrobić zapis na webinar, potrzebuję zrobić teksty i robię to sama. Robię to w czasie, który też mam, w którym mogę na to poświęcić i dowożę klientowi temat. Natomiast jeżeli klient pracuje z różnymi specjalistami, to często on właśnie musi uruchomić tą machinę. I mówiąc, że chce zrobić webinar bezpłatny i jutro puścić zapisy, musi dać znać specjaliście od kopii, specjaliście od grafiki, specjaliście od social mediów, który przygotuje odpowiednie posty w tym zakresie, specjaliście od mailingu właśnie. I te klocki muszą się poskładać, żeby ta jedna osoba, która odpowiada właśnie za zrobienie tego landinga, miała do tego przestrzeń. Z reguły przedsiębiorcy proszą, żeby ta osoba główna dowożąca dany temat skontaktowała się też z innymi. Warto też podkreślić, że tak naprawdę to każda z nas, bez względu na to, czy jest generalistką, czy specjalistką, dostosowuje się do indywidualnych wymagań i preferencji klienta. Warto też pamiętać o tym, że my też musimy stanąć w takiej szczerości ze sobą. To znaczy, jeżeli do mnie przychodzi klient, który mówi, że chce, żebyśmy ogarnęli zmiany na stronie W W W, ogarnęli social media, żeby właśnie na przykład zrobić landingi jakieś pod webinary, pod kursy, żeby zmontować te kursy. I ja wykonuję te usługi, ale nie trafiam na przykład w gust klienta pod kątem social mediów, to to też jest ważne, żeby spotkać się w tym i powiedzieć sobie, słuchaj, wiesz co, no to nie jest dla mnie. I ja doskonale pamiętam taką historię od mojej klientki, Ewa, pozdrawiam, kiedy Ewa mi coś napisała, żeby zrobić jakąś grafikę. I ja, słuchajcie, zrobiłam tą grafikę i ona no okropna była. Jakby to nie podlega żadnej dyskusji, no ona była straszna. I ja wysłałam jej tą grafikę i mówię, wiesz co, no zrobiłam tą grafikę, ale no szału nie ma. A ona do mnie mówi, nie, no nie, co ty, nie jest tak źle?
ale weź wyślij do Kingi. <laughs> Kinga to graficzka. I to też jest okej, że potrafisz powiedzieć, to mi nie wyszło i to jest złe i naprawdę idźmy dalej, znajdźmy innego specjalistę. I to jest ważne we współpracy. Jeżeli jesteś specjalistą w drugą stronę, też masz prawo powiedzieć, wiesz co, oczekujesz, że ja Ci będę koordynowała te projekty, ale ja nie umiem tego robić, albo ja nie chcę tego robić. Ja się chcę skupić na tym, co robię najlepiej. Chcę Ci pisać te newslettery, chcę Ci je ustawiać, chcę Ci robić automatyzację, ale nie oczekuj ode mnie, że jak właśnie chcesz zrobić zapis na webinar, to że ja Ci na przykład zepnę inne klocki tej układanki, bo nie chcę, bo nie dam rady, bo nie umiem i nie chcę się tego nauczyć. Masz do tego prawo. I myślę, że bardzo dużo nas łączy, nawet jeśli może się wydawać, że bycie generalistką a specjalistką to dwa bieguny różne, to łączy nas bardzo dużo, bo pracujemy na tych samych narzędziach, pracujemy w podobnych systemach, w podobny sposób organizujemy sobie pracę, w podobny sposób komunikujemy się z klientami, w podobny sposób się rozliczamy z klientami i łączy nas naprawdę wiele. Tak samo myślę, że łączy nas przede wszystkim to, że bez względu na to, po której stronie jesteśmy, to każdej z nas zależy na zrozumieniu potrzeb klienta i na dostosowaniu się do nich. Bo bez względu na to, czy klient decyduje się na generalistów czy specjalistów, chcemy spełnić te oczekiwania, chcemy dowieść ten temat. I myślę, że to jest najważniejsze w tej naszej pracy. Na koniec jednak chciałabym, żeby wybrzmiało właśnie to, co powiedziałam na początku, czyli pamiętaj, żeby odpowiedzieć przede wszystkim sobie na to, czego Ty oczekujesz od swojego biznesu. Co Ty chcesz robić w tym biznesie. Ja, jak sobie przypomnę swoje początki, to słuchajcie, w tej ofercie było wszystko. Był research, było tworzenie prezentacji na spotkania zarządu, bo robiłam ich kilkanaście w roku oczywiście, więc chciałam się tym wykazać. A teraz, jak ktoś mnie pyta, czy zrobię research, no to jeżeli to jest stały klient, to się oczywiście zgadzam, ale jeżeli to jest klient, który do mnie dopiero przychodzi, no to to nie jest zadanie, które ja wezmę. Nie ma takiej opcji, bo mnie to nudzi. Bo jeżeli ja mam robić research przez na przykład dwie godziny, to ja w tym czasie zmontuję lekcję dużego kursu albo zmontuję podcasty. I wszystko zależy od tego, czego ty chcesz od swojego biznesu. I najważniejsza jest otwartość. Jeżeli jesteś specjalistką i chcesz zostać generalistką, super! Przyjdź, pogadamy, powiem Ci, co warto, na czym się skupić, jak przekazać klientowi tą ofertę na spotkaniu, jak ją omówić, jak siebie zaprezentować. A jeżeli jesteś generalistką i dochodzisz do wniosku, że jednak jest tego za dużo, że nie lubisz tylu zadań, nie lubisz mieć tak dużo na głowie, nie lubisz tak skakać z zadania na zadanie, z klienta na klienta, bo tak się czasem zdarza, i chcesz się specjalizować w jednym, dwóch, trzech obszarach, to też jest super. To idź do osoby, która jest właśnie specjalistą w danych obszarach i porozmawiaj z nią, jak to jest Od czego zacząć, właśnie jak prezentować swoje usługi, jak podkreślić to, że jesteśmy najlepsi w tym obszarze. I to jest najważniejsze w tym biznesie. I myślę sobie, że równie ważne jest to, żeby mieć otwartą głowę. I tu znów moja kolejna klientka Marta, serdecznie pozdrawiam. Ja pamiętam, jak Marta już prawie trzy lata temu napisała do mnie, że szuka wirtualnej asystentki i na spotkaniu zapytała mnie, czy montuję podcasty. I ja powiedziałam, nie, ale chcę się nauczyć. I słuchajcie, jak ja sobie przypomnę te podcasty, przysięgam, jak ja sobie przypomnę te podcasty pierwsze, to gdyby się je dało usunąć z internetu, to ja bym je usunęła. One były tragiczne. One były tak straszne, ale to tak straszne, że ja się naprawdę jestem pełna podziwu, że Marta to akceptowała. Z perspektywy czasu. Wtedy wydawało mi się, że to w ogóle jest, wiecie, maks moich możliwości. I ja robię te podcasty teraz zupełnie inaczej. Ja już umiem sobie poradzić z dźwiękiem, a jeżeli nie umiem, to mam kontakty, które mi pomogą w razie potrzeby, jeżeli ten podcast jest naprawdę tak tragicznej jakości, jest tak tragicznie nagrany. Ale robię to na innym poziomie, bo się rozwinęłam, bo chciałam się dowiedzieć, w jaki sposób to robić. I pewnie gdybym była zmęczona i miała w jakiś sposób dość pracy, w której funkcjonuję teraz, to spokojnie mogłabym się specjalizować w podcastach i montażu filmów. Czego bym się w ogóle kiedyś tego nie spodziewała. Naprawdę. Więc ja sobie tak myślę, że jak kiedyś mi właśnie przyjdzie coś zmienić w swoim życiu, to może pójdę w tą stronę, ale jeszcze nie teraz. I na koniec chciałabym Cię właśnie zostawić z tym, że wirtualna asysta jest zawodem przyszłości. To nie podlega w ogóle żadnej dyskusji. O tym zresztą jeszcze będę mówiła i rozmawiała z różnymi osobami na ten temat w kolejnych odcinkach. Dlatego w tym pierwszym, mam nadzieję, dość krótkim odcinku, bo też chciałam mówić dość krótko, a ja ogólnie lubię mówić bardzo dużo i dzielić się swoją wiedzą i doświadczeniem, więc z tymi krótkimi odcinkami może być różnie. Natomiast na koniec chciałabym Cię zostawić z tym, że bez względu na to, czy jesteś wirtualną asystentką specjalistką, czy wirtualną asystentką generalistką, jesteś tak samo potrzebna na rynku. Tak samo potrzebna. I my, jako wirtualne asystentki, powiedzmy w cudzysłowie z dwóch biegunów, świetnie się uzupełniamy i warto też zawiązywać takie relacje i mieć takie kontakty, bo możemy sobie świetnie pomagać, podsyłać klientów i nieść niesamowitą wartość. I tego Ci właśnie życzę, żebyś spotykała takie wirtualne asystentki, z którymi będziesz mogła powymieniać się doświadczeniami, zadzwonić po pomoc, jeśli coś będzie nie tak i jednocześnie móc polecić dalej i powiedzieć: słuchaj, ja Ci tego nie zrobię, ale znam świetną dziewczynę, która się tym zajmie i się tym specjalizuje i na pewno będziesz zadowolona. Takich wirtualnych asystentek na Twojej drodze Ci życzę i decyzji, które przynoszą Ci radość we własnym biznesie. Na dzisiaj to tyle. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję Ci za to, że wysłuchałaś tego odcinka do końca. Do usłyszenia już niebawem. Pa!